Click on Zombie Apocalypse.
Hejka, ja jestem Master Agent, a przed chwilą, dosłownie trzy minuty temu, trafiłem Byrona z oto tego Big Boxa z pięćdziesiątego szóstego levela. I dziś przetestujemy i ocenimy nowego zadymiarza. Trafiłem go dzień po dodaniu tego zadymiarza. Otwieram sobie Big Boxa i świecąca jedynka i leci Byron. Zanim zaczniemy testować, to koniecznie subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dajcie łapeczkę w górę. Szkoda, że go nie trafiłem na odcinku, by było lepiej, byście widzieli.
Time to seal the deal.
Ale otworzyłem tego Big Boxa na szybko i drop właśnie Byron. Dobra, gramy sobie rabunek pre- prezentów. W, w, w ogóle jutro dostaniemy nowego darmowego zadymiarza, Edgard, więc jutro też będzie czterdziesty zadymiarz. To jest trzydziesty dziewiąty zadymiarz.
You broke the contract.
Dobra.
I will find you.
Tym ultem trochę oberwali, ale nie za bardzo dużo.
Potential satisfaction guaranteed.
Tam tysiąc pięćset H P każdy dostał.
You broke the contract.
Teraz ma ripa? Tak. Dobra.
I shall return. I shall return.
No nie, ma strasznie mało H P. To jest minus tego zadymiarza. Strasznie mało H P. Po prostu ból ma go na hita.
Sign here with your life.
Dobra, leci z prezentem.
Enjoy your treat. No!
Dobra, bierzemy prezent i uciekamy. Myślałem, że to nie dożyje, więc dałem prezent dla J C i wygraliśmy meczyk.
The sweet taste of victory. Time to seal the deal.
Dobra, gramy o drugą rundę Byronem.
Try some snake oil extract.
Myślę, że go będę wbijał na sześćset pucharków w najbliższym czasie. W ogóle trzeba się skupić na wbiciu dwudziestu pięciu tysięcy, ponieważ mam czterdziestu zadymiarzy. Jutro będę miał czterdziestu zadymiarzy i będzie możliwe wbić właśnie
This cannot be! You will pay for that dearly.
dwadzieścia pięć tysięcy pucharków. No i że z tym prezentem.
That was a big mistake.
No nie.
I will find you.
Gdyby nie Poco, to bym go pokonał.
Potential satisfaction guaranteed. I will find you.
Mam ulta. Dobra, chodź tutaj, Jessie.
At your peril.
W ogóle zapomniałam, że atakiem leczy teammateów w drużynie. Dobra, na awatarze sobie go damy.
Potential satisfaction guaranteed.
Zapomniałem o tym. Jaki kolor? Zielony? No zielony. Ma sweter zielony, więc damy nick zielony. W ogóle może uda mi się wbić go na siedemset pięćdziesiąt, ponieważ zadymiarz jest fajny, ma strasznie fajny wygląd, tylko właśnie ma strasznie mało H P.
Potential satisfaction guaranteed. That was a big mistake.
Dobra. Tutaj mamy ten prezent. No chodźże.
You will pay for that.
Nie, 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 nie.
This cannot be!
W ogóle napiszcie w komentarzach, czy macie tego zadymiarza.
Potential satisfaction guaranteed. That was a big mistake. Enjoy your treat.
Po co ja to rzuciłem? Ja nie wierzę.
This cannot be!
No nie, ten Colt ciągle mnie zabija.
Try some snake oil extract.
W ogóle wszyscy jesteśmy na pierwszym powerze. Chyba.
I will end you.
Barley!
I will find you.
Nie uciekaj z tym prezentem. Dobra.
You will pay for that.
Niech ten Mortis zabiera już ten...
I will find you.
Znowu za auto aimowałem ultem.
Potential satisfaction guaranteed.
W ogóle strasznie fajny zadymiarz. Mi się podoba.
Sensation! Potential satisfaction guaranteed.
Zagrajmy sobie jakiś inny tryb. O, teraz będę ciągle leczył teammate'a. Po prostu on będzie atakował, a ja będę go leczył.
The reptiles are growing restless.
Dobra, mamy tutaj Broka. No dobra, niech idzie pierwszy, bym go leczył. No dobra.
You broke the contract.
Dobry pomysł nawet. Dobra, zabijaj go.
You will pay for that, dear.
Ciągle go leczę. Gdybym nie leczył, to by już zginął. Tak serio. No idź na tego Poco. I ma full H P. No nie, nie, nie.
That was a big mistake.
Nie. Nie zabił mnie. Dobra, poczekajmy na tego Bo i niech on spróbuje zabić tego członka tamtej drużyny. Y, nie, nie Bo, tylko Brock. Sorry. Dobra, mam, ma tam do zabicia Jackie. Zabił ich. Sam. Nawet nie potrzebował leczenia. Ciekawe, jak zadymiarz się sprawdzi na solo. W ogóle chyba to oglądacie tego dnia, co nagrywam.
Time to seal the deal.
Primo. W ogóle to jest taki mini crow.
The sweet taste of victory. This cannot be.
Nie, po prostu jego ult to jest O P rzecz. Będzie miało nerfa chyba, tak myślę. Dobra, tam mamy szelkę. Dobra, tutaj rozwalamy Cuba. Czwartego Cuba. I tutaj mamy Bula. Dobra, chodź tu. Już wystarczy. No i ginie.
Run as fast as you
Nawet nie musiałem zbierać tamtych cubów i mamy pierwsze miejsce. Zadymiarza oceniam na osiem na dziesięć. Fajnie leczy i zabiera damage ultem i jego atakiem leczy teammateów. Tego brakowało w Brawl Stars i jest, tylko trochę ma mało H P, no więc leci osiem na dziesięć. Wygląd jest spoko. To trzymajcie się i cześć!